Drugim zegarkiem, który wzięłam dla młodszego syna, jest inny model i on jest taki bardziej, jak tutaj widzicie, w takie potworki, bardzo <laughs> mnie urzekł. Jest w komplecie drugi pasek taki czarny z potworkami i on jest troszeczkę w innej formie, ponieważ on jest bardziej łatwiejszy w obsłudze. O, tutaj mam nawet, zobaczcie, zegarek. I tutaj wystarczy o kontakty, zadzwoń, kontakty, ustawienia. I tutaj syn jest nauczony, że pod jedynką jest mama, pod dwójką jest tata. Też bardzo fajnie się z niego korzysta. On ma dopiero pięć lat, a mm, szybko o-, oznaczył sobie ten zegarek i y, zaklimatyzował się z nim. Y, taka sama subskrypcja jak w tamtym zegarku za piętnaście złotych mamy. Też nigdy nas nie zawiódł pod kątem lokalizacji, nigdy nas nie zawiódł pod kątem połączenia. Zawsze jak trzeba, to się do niego dodzwonimy i on nas też się zawsze do nas zadzwoni. Ma mega frajdę, czasami dzwoni z takimi pierdołami, ale ma taką frajdę, że może sam zadzwonić do babci, do taty, do pracy czy do mnie, ym, gdzie na przykład nieraz idę z psem na spacer i wiem, że on jest pod tym zegarkiem i, i spokojnie, y, jak coś będzie trzeba, to zadzwoni i zapyta. Więc nam ten zegarek się bardzo sprawdzi, pomimo tego, że jeszcze syn nie zaczął szkoły, ale pozazdrościł starszemu bratowi i też chciał mieć zegarek i powiem Wam, że zakup zegarka, y, szybciej niż przed szkołą to też nie jest głupi pomysł. To nie jest za szybko, bo to jest mega frajda dla dziecka. Na placu zabaw też nie trzeba krzyczeć za dzieckiem. Dziecko uczy się już takiego kontaktu z rodzicami, mm, telefonicznego, zadzwoni sobie do babci, kiedy chce, nie musi się nas pytać. Jak chce coś zapytać kogoś innego, to sobie sam to załatwi. Więc myślę, że taka forma zegarku nie jest tylko dla dzieci szkolnych, ale też dla dzieci młodszych się sprawdzi. Ten zegarek jest łatwiejszy w obsłudze, każde dziecko, mi się wydaje, y, spokojnie go ogarnie, tym bardziej, że teraz dzieci wszystko mają szybciej obcykane niż my dorośli. To ten zegarek jest naprawdę bardzo łatwy w obsłudze i też mnie nie zawiódł. Bateria trzyma bardzo długo, nieraz nawet tydzień, czy te minimum pięć dni, y, gdzie mój syn bardzo często z niego korzysta, z tego zegarka, bo ma z niego największą frajdę. A ja mam frajdę, że mam z nim kontakt i jest bezpieczny z tym zegarkiem. A bezpieczeństwo i kontakt z dzieckiem w dzisiejszych czasach niestety, ale jest najważniejszy. Także ja bardzo polecam te zegarki i życzę miłego dnia.